Siemano. Ja jestem Siemano. I to jest totalnie inny odcinek niż były dotychczas. Ponieważ dzisiaj nie gramy w Minecrafta. Dzisiaj zagramy sobie w totalnie inną grę. Pewnie zapytacie, dlaczego? Przecież to jest kanał o Minecrafcie. Dlaczego będę grał w inną grę? Powiem wam tyle. Ostatnio wyszła druga część Overwatcha. Jest na nią wielki hype. Ja nigdy nie grałem w Overwatcha 1, więc chcę się przekonać, o co jest ten cały szał. Więc zagramy w dwójkę. Wiemy, że niektórzy gracze napotkali nieoczekiwany komunikat o błędzie serwera podczas próby zalogowania się. Pracujemy nad tym, dziękujemy za cierpliwość. Okej, sprawdźmy, czy będę w stanie zagrać. <laughs> Co to jest? 500 graczy. Jest godzina 23:16. Słyszymy się, jeśli mi się wczyta w końcu gra. A kurwa. Pół godziny. Jebane. <clears throat> Pół godziny czekałem, żeby dostać się tu, gdzie jestem. Okej, lecimy, kurwa.
Włączyło się?
Okej. Okej. Samouczek? Kurwa, oczywiście, że nie. Wypalaj. Aha. Jezu. Jakie gówno. Czyli jednak musimy przejść samouczek. Wow, granie rankingowa, lecimy, lecimy, wszystko przeszedłem.
2, 1. Pierwsza.
Wow, pierwsza gierka w życiu, no to lecimy. What? Pierwszy frag w życiu? W Overwatchu, nice. To niezła gierka. S?
Jednak się do czegoś.
Ale S, ale dobra kooperacja, co jest chill. Aha. S? Ale outplay mechaniczny. O kurde. O żeż Co robimy, Majku? Aha, aha, aha. Aha. Oszukują, jak chuj. Okej, nice. To? Serio? Mogę sobie fraga dobić? Proszę. No i
Wynik 0-1.
go przeskanować. Aha. A! A! No nie, przecież jakiś scam.
Dwóch zabitych.
S? Plecy. S? S? Nie mam tak gówniany team, że nie wytrzymam psychicznie. Giga. No faktycznie. Aha. Aha. Czekałem 40 minut, żeby zagrać i mnie wyjęło. Aha. Aha. <laughs> Kurwa, przecież to jest żart. Pierdolę. Idę spać. Jest po 24. Nie mam zamiaru kurwa siedzieć pół roku, żeby zagrać w tą grę. Sprawdźmy tam. Czy tym razem będę czekał? Ach, kurwa. 20 lat. What the fuck? Od razu. What the fuck? What the fuck? A że mi mecz 5 minut szuka? No nieźle. Wow! Niemożliwe. Nie nam już punkt przejęli, no.
Mają przewagę liczebną. Bądźcie czujni.
Jak przewagę liczebną. Wow, niesamowite, że dosłownie zagrałem jak koślawy alkoholik. Jezu! I sprawiedliwość, mordo. S? Okej, ale to się jeszcze da nadrobić. Sprawiedliwość. Ale więc...
Nie, przecież to jest jakiś... Ała. Nie mamo. Fuck.
Druga runda wygrana.
Nice. Totalnie unexpected, co? Tank tankowny. Nice. Aha. Nice, wygraliśmy.
Zwycięstwo.
Dobra, teraz wielki moment.
Najlepsze zagranie meczu.
Czy mnie kurwi? Pod najlepszym zagraniem? Ostatnio mnie Serio, to jest najlepsze zagranie meczu. No to nieźle. O, zajebiście. Nice.
Jestem rozjebany, bo nie mogę spać. Zabijam syf, diabeł mówi mi o. Rodzina to bezcenny skarb, a jeśli ją dotkniesz, to zrobię ci po. Nie rusza mnie widok cierpienia, bo odkąd pamiętam, to już je widziałem. Najczęściej gdy patrzyłem w lustro na ośkę.